Jak zjednywać sobie ludzi rozmową? Co zrobić, by rozmowa, która się nie klei, jakoś toczyła się do przodu? Rozmawiając z drugą osobą, bardzo często dużo czasu poświęcamy na mówienie o sobie. Dlaczego? Dlatego, że sprawia nam to przyjemność i lubimy mówić o sobie. I często sprowadza się to do tego, że dialog, który powinien wystąpić między dwiema osobami, przeradza się w monolog każdej z nich. To może wyglądać na przykład w ten sposób. Byliście na wakacjach? Gdzie? Tak, byliśmy na wakacjach, byliśmy w Hiszpanii. O, Hiszpania, no cudownie. My też w zeszłym roku byliśmy w Hiszpanii. Niesamowicie było. A jaki hotel dostaliśmy? Słuchaj, zaraz Ci wszystko opowiem. Zwróć uwagę, czy masz takie osoby wokół siebie. Jak reagujesz w takiej sytuacji, kiedy ktoś ciągle mówi o sobie? Jak to na ciebie działa? A może to właśnie Ty jesteś taką osobą, która mówi przez większość rozmowy o sobie. Zwróć uwagę, jak to działa na Twoje otoczenie. Dobrze, ale w takim razie jak zjednywać sobie ludzi rozmową? Zadawaj pytania, pytania otwarte do tego, co słyszysz. I być może zabrzmiało to banalnie, ale zastanów się w takim razie, czy faktycznie stosujesz ten sposób rozmowy w swoim codziennym życiu? Bo zadawanie pytań świadczy o tym, że po pierwsze słuchasz tego, co mówi do ciebie druga osoba, a po drugie, że cię to interesuje. A to potrafi naprawdę zaskarbić sympatię drugiej osoby.